Ja bym tak dodała, że wiesz co, imiona też potrafią, Gosiu, nieść nie tylko nasz osobisty dorobek, bo, bo jeżeli tak bym powiedziała, to potrafią też nieść te, te traumy, które ja nazywam misjami dziejowymi.
Przedstawione.
Czyli współdzielimy z przestrzeni pola rodowego, rzadziej inkarnacyjnego, a, ale też tak może być, natomiast dziel-, współdzielimy pewne, pewne te rzeczy, które potrzebują dopełnienia. I ja, właściwie Adam pierwszy pokazał tą metodę, w jaki sposób pracując z każdą literą, mówię teraz o przestrzeni pracy systemowej, czyli pracując z przestrzenią imienia, nie z jako imieniem, ale z jego poszczególnymi literami, potrafimy zdiagnozować, z jakimi wątkami, wiesz, bo to będą nasze zasoby osobiste, ale one są zasobami, kiedy na przykład te trudności transformujemy. A czasami do dorosłości borykamy się, jakby walcząc, czy, czy w jakiś sposób próbując zniwelować, czy od-, odciąć się od jakiegoś niekorzystnego wpływu. Do tego jeszcze chciałabym też, też wrócić właśnie, jak diagnozować, jak można diagnozować, potem pracować właśnie z tej, z tej perspektywy.